Bo dwie
Na razie nieśmieszne w ogóle.
edycje były, gdzie ktoś przegrał z niewidomym.
Tak, najgorsze jest to, że ja tego nie widziałem.
Tak jak ona.
No ale to słyszałem już o tym,
Nie no, ogólnie wystrój i to, jak to na razie, jak wygląda studio, nie? To tak średnio.
więc to był gimper.
I to jest prawidłowa odpowiedź!
Wow! Kto by pomyślał?
Brawo, Mieszko. Kto ma odpowiadać?
To co? Ty nie możesz, nie?
Nie mogę.
Kurde. To Brudzu.
Dajesz.
Dobrze. Macieju, pytanie do ciebie. Uwaga. Spróbuję takie bardzo trudne. Może fizyka i gotowanie.
Na chuj taka? Jak nazywał się mój drugi program?
Aha, czyli to nie jest roast, to jest tylko jakieś takie bajdurzenie na razie. Okej. Ale to w ogóle włączymy gorszą jakość, bo szkoda tego internetu, bo jakieś lagi mam.
44 pytania.
Oż ty kurwa, tylko nie 44.
Czyli to nie jest roast, tylko to jest ten. Jakaś zapowiedź taka.
Do czego służy laktowagina? A. Do zwiększenia pokarmu kobiet w ciąży. B. Do higieny miejsc intymnych. C. Do odciągania pokarmu. Jesteś w temacie, więc myślę, że powiesz od razu.
Może ogólnie do zwiększania pokarmu.
Ja
Z czym ci się to odpowiadasz?
Mieszko.
Mieszku. Pytanie do Mieszka Minkiewicza. A. Paweł Chałupka. B. Friz. C. Socha. D.
Słuchaj, Mateusz, pokaż.
Się. A. Friz, B. Mateusz Socha, C. Paweł, D. Wojtek.
Ale to można różnie zrozumieć, kurwa, problem z poceniem się. Za dużo się pocić, że nie może się spocić.
Nie, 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 jeden ma problem.
Chodzi o to, kto się poci tak, że jebie jasno.
No dobra.
Dlaczego jest Paweł?
Azbest sam zrywa w dachu, kurwa.
Dlaczego jest Paweł, a jest Mateusz Socha?
Bo...
Dziwne, dziwne. Powiem tak. Dziwna koncepcja, raczej nie zachęca do kupna tego roastu. Nie wiem, co zaoferowali Gargamelowi, że się zgodził na występ tutaj. Myślę, że dużo pieniędzy. Ale powinien wziąć 2 razy więcej. <laughs> No to co patrzę, jaka tu jest koncepcja tej promocji. No mnie nie zachęciło. Bo, powiem tak, puściłem to i ludzie na live spadają, nie? To jakby to samo mówi wiele o tym, czy to jest ciekawe. I przez to ludzie pomyślą, że ten roast będzie tak wyglądał.